Dzień dobry, dzień dobry, pan Automacik z tej strony. Jestem właśnie na montażu, znaczy montażu, podłączeniu nagrzewnic. Już wam pokazuję. Zobaczcie, takie nagrzewnice, kilka ich jest, ale co mnie, kurczę, rozwaliło. Zaraz wam coś pokażę, kurczę, co mnie strasznie troszkę zdenerwowało, rozbawiło, bo jedną centralę mi spaliło. Słuchajcie, ja wiem, że to robił jakiś elektryk ze wszystkimi papierami, z pieczątką od prezydenta, ale już wam pokazuję. Zobaczcie, centrala, wszystko ładnie poukładane, wszystko pospinane. Zobaczcie. I zobaczcie tak, tu są zabezpieczenia od tych nagrzewnic, tutaj tak samo. I zobaczcie, jest, kurczę, wyłącznik różnicowo-prądowy. Powiecie, no dobra, ale w niektórych można podłączać zamiennie N-kę. No dobrze, ale jak już podłączamy sobie zamiennie N-kę, to wypadałoby neutralne połączyć z neutralnymi. A zobaczcie, tu ja wątpię, że to idzie na skos. Znaczy na pewno nie idzie na skos, bo to idzie góra-dół. No bo dlatego też mi wywaliło warystory. Już wam pokazuję pomiar. Zmierzę wam między neutralnym a fazowym, tak? Tutaj. Zobaczcie, neutralny, fazowy. Zobaczcie, pyk. I co mamy? 400 V i pyk, ładnie na neutralny. A tutaj między neutralnym a fazowym jest pięknie 230. Także moi drodzy, dajcie znać, co o tym sądzicie. To jest oczywiście nowa instalacja. Nowa instalacja podbita, wszystko, no mówię wam, prezydent przyjeżdżał, odbierał. Tak naprawdę nie wiem. Napiszecie może, że powinienem sam sprawdzić najpierw, co podłączam, ale słuchajcie, jeżeli coś jest już podpisane, no to raczej wypadałoby, że byłoby dobrze. Dajcie znać, co o tym sądzicie.